Pierwsza miłość obfituje ostatnio w niezwykle emocjonujące wątki, które wzbudzają wśród widzów ogromne emocje. Wiadomo już, że w najbliższych odcinkach serialu Mateusz porwie Emilkę i będzie ją przetrzymywać w opuszczonym dworku. Zmusi ją też do ślubu. Sporo zadzieje się również w życiu Elizy. Kobieta dopiero co uciekła od Bolesława, ale jej szczęście z Wenerskim nie potrwa długo. Już wkrótce matka Angeliki wróci do męża, a za zdradę spotka ją okrutna kara. Angelika przełamała ostatnio opory Elizy i pomogła jej w ucieczce od przemocowego męża. Sama jednak musiała stawić czoła wściekłości Bolesława. Poświęcenie Angeliki nie będzie miało już wkrótce znaczenia, ponieważ Eliza niestety będzie musiała ponownie wrócić do piekła. W nadchodzących odcinkach Pierwszej miłości Eliza i Wenerski ukrywają się na Sycylii. Po udanej ucieczce okazuje się jednak, że mają różne plany co do swojej przyszłości. Wenerski chce wyjechać do Ameryki, Eliza nie wyobraża sobie życia tak daleko od córki. Tymczasem Bolesław już ich namierzył i wysyła ludzi. Angelika trafia do szpitala. Bolesław bezwzględnie wykorzystuje sytuację, by zmusić żonę do powrotu. Eliza, nie wyznając Wenerskiemu prawdy, podejmuje tragiczną w skutkach decyzję. W 4154 odcinku Pierwszej Miłości, którego emisję zaplanowano na 13 lutego 2026 roku, Bolesław okrutnie karze Elizę za zdradę. Wprowadza też nowe zasady, które Eliza z pokorą przyjmuje. Angelika widzi, że matka jest zastraszona i boi się o jej bezpieczeństwo. Ta jednak uspokaja córkę i daje jej do zrozumienia, że ma plan. Czy Eliza uwolni siebie i córkę od Bolesława? Czy jej plan się uda? O tym przekonamy się w kolejnych odcinkach Pierwszej Miłości, które są emitowane od poniedziałku do piątku, o godzinie 18 w Polsacie. Co jeszcze wydarzy się w 4150? Iga decyduje się ograniczyć kontakty z Alanem, skoro każda ich rozmowa kończy się jedynie awanturą. Alan ma poczucie, że nie radzi sobie absolutnie z niczym. Nieoczekiwanie wyjaśnia się zagadka plagi insektów w domu Korzeniowskich. Biały niespodziewanie informuje Igę i Filipa, że muszą się pożegnać. Idzie do wojska.